Cześć, siemanko, z tej strony Skitt z ekipy Bomb Squad, wracamy do Star Wars Galaxy of Heroes. Słuchajcie, dzisiaj drugi poradniczek, zrobimy sobie taką małą instrukcję do Journey Guide. Słuchajcie, początek, zdecydujcie się, czy chcecie iść w Palpatina, czy Kylo Rena. To są dwie legendy, które zalecam robić na początek. Powiem tak, Palpatina dla początkujących graczy wygląda ciekawie, jeżeli chodzi o zbieranie postaci, bo jest on dużo łatwiejszy niż pozostałe eventy. Także słuchajcie, tak na szybciutko, macie do pozbierania Palpatina, Vadera, Royal Guarda, Pieta, Director Krennic, Darth Sidious, Darth Maul, Count Dooku, Sith Marauder, Imperial TIE Bomber. To jest stateczek, który ciężko się farmi, więc od razu zalecam go robić, jak będziecie mieli możliwość jego farmy. Jedi Knight Anakin, Grand Admiral Thrawn, Grand Moff Tarkin, General Veers i Colonel Stark. Tak wygląda zbieranie Palpatina legendarnego. Od razu skoczmy sobie do Kylo Rena. Przy Kylo musicie uzbierać, tak skrótem powiem, całe First Order, czyli Kylo Ren, Unmasked, First Order Stormtrooper, First Order Officer, Kylo Ren, Kapitan Phasma, First Order Executioner, no coś takiego, Veteran Smuggler Han Solo, Sith Trooper, First Order Special Forces TIE Pilot, General Hux, First Order TIE Pilot, Emperor Palpatine i Finalizer, czyli statek Huxa inaczej. Tak wygląda Kylo. Także słuchajcie, to są dwie najprostsze rzeczy, które możecie sobie na początek zebrać, żeby mocno zaistnieć zarówno na arenie. No są to czasochłonne rzeczy i musicie po niektóre warunki spełnić. Także co? Bo jeśli chodzi o Luka, to od razu Wam mówię, że to nie ma sensu. Potrzebujecie Hermita, potrzebujecie Luka, potrzebujecie inne postaci z Journey Guide, które są no niełatwe do zrobienia, zwłaszcza taki 3PO, którym trzeba się sporo napracować z miśkami. Przy Rey trzeba cały Resistance zebrać tak naprawdę, których jest o wiele więcej niż First Order, sami widzicie, ile tego jest do zebrania. Także odkładajcie Rey i Luka, wybierajcie pomiędzy Palpatinem a Kylo. Tak na szybko powiem, że Kylo bardzo dobrze się sprawuje zarówno na Territory Battle, Territory War, czy na Gatsu właśnie, czy na arenie. No i oczywiście na rajdach. Nim można całym tym, nie wiem, jak ten skład wygląda, ale akurat Kylo i First Order potrafi solować ten cały raid Sitha, zwłaszcza ze względu na Kylo. Także dla osób, które są bardzo zainteresowanym, żeby w gildii robić raid, solować, zajmować pierwsze miejsce, czy jakiś tam top 5 czy top 10 w tej gildii, zależy, jaka to jest gildia, no to polecałbym iść w Kylo i żeby zebrać First Order od razu całe na początku.
Także tak to mniej więcej wygląda. Sami widzicie, ile tych postaci jest tutaj do zebrania oraz są nawet statki. To takie od razu wspomnimy o takich wyjątkach. Han Solo do zebrania tylko właśnie z rajdu, jeżeli chodzi o Rancorna. Też dzięki tylko gildii to zrobicie. Generał Kenobi, identyczna sprawa, tylko raid, tym razem to jest Choke, Tank Takedown. Tak skrótem inaczej HAT to się nazywa. Kolejną postacią, którą tylko z rajdu zdobędziecie, to jest Traya. The Sith Triumvirate, nie wiem, jak to się wymawia, inaczej Sith tak nazywany. Też zdobędziecie tylko dzięki rajdowi. Następne wyjątki jest to Rolo, Rebel Officer Leia Organa. Dostaniecie ją tylko z Territory Battle właśnie Hutt Light Side. Tak samo Imperial Probe Droid, tak samo. Dostaniecie tylko dzięki Territory Battle właśnie Jezu, Huta Dark Side, już mi się mylą te wszystkie TB. Wat Tambor, dostaniecie Wata tylko też z Territory Battle właśnie z Geonosian Dark Side. No i oczywiście zostaje Ki-Adi-Mundi, mało gildii oczywiście to ma. Dostaniecie go też z Territory Battle właśnie z Geonosian, ale Light Side. To są takie wyjątkowe postacie. Takimi innymi wyjątkami, jeżeli chodzi o te legendarne eventy, to jest Malak i Generał Skywalker. Te dwie postacie po aktywacji będziecie mieli dosłownie tylko na 5 gwiazdek. Będziecie musieli resztę wykupić za walutę, którą dostajecie właśnie dzięki gildii za TB i TP. Także tak wygląda niestety ten event. Dostaniecie tylko pięciogwiazdkowe postaci, resztę będzie trzeba wykupić. Jeżeli chodzi o Luka, na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, ten event jest niedostępny. Musicie odczekać rok. Rok musi minąć, od kiedy pierwszy raz ten event się pojawił. Dopiero po roku czasu mniej więcej można wejść i sobie na spokojnie bić, bo kiedyś wyglądało właśnie mniej więcej tak. Mieliśmy termin, żeby wyrobić się ze zebraniem postaci. No i mieliśmy 7 dni na to, żeby zdobyć postać. Później trzeba było czekać kolejne kilka miesięcy, aż się pojawi event. W tym momencie, powiedzmy, chcecie Palpatina, wchodzicie sobie, wiecie, że potrzebujecie Thrawna, dajecie activity, dajecie go to event, patrzycie sobie, co jest w rekomendacji, patrzycie, aha, dobra, potrzebujemy skład Feniksów, no to dobra, mam skład Feniksów, daję go to event, no i sobie wchodzę i walczę. Tak mniej więcej to wygląda.
Jeżeli chodzi tutaj o Thrawna, polecałbym Wam tą piąteczkę sobie zebrać od razu, czyli Ezrę, Choppera, Kanana, Zeba i Herę. To będzie Wasz pierwszy skład, jeżeli będziecie iść oczywiście po Palpatina. Także to będzie Wasz pierwszy skład na arenie, przynajmniej do 75 levelu, bo zapewne już do tego czasu zdobędziecie troszkę Empire. Także Palpatina też zdobędziecie sobie Feniksami. No to tak wygląda, to samo Chimera statek pod Thrawna, więc tak proponuję Wam zacząć. Jeżeli chodzi o Journey Guide, to jest moja propozycja, żebyście tak zaczęli, żebyście się nie bawili w wybieranie sobie postaci, że ja lubię Luka, to ja sobie zbiorę wszystkich Luków, że ja lubię Chewbakkę, wezmę sobie Chewbakkę. Każdy event wymaga jakichś innych składów. Tak jak widzicie, Chewbacca wymaga łowców nagród. Jeżeli będziecie za dużo mieszać, zacznie Wam rosnąć GP. Nie będziecie mieli dokładnie składów dobranych, nie będziecie za dużo mieli czym się bronić na Gacu, czy walczyć, czy nawet wspomóc gildii na TB. Jeżeli wybieracie jeden kierunek, starajcie się zawsze robić dosłownie to, aż skończycie, czyli w przypadku zaczynacie Kylo, zaczynacie Palpatina legendarnego, skupcie się tylko na tym. Także Journey Guide, jeżeli chcecie, wybieracie to, co jest Wam potrzebne tutaj. Nic więcej innego nie róbcie, no chyba że jakoś tam, żeby tylko sobie odblokować, bo no nie pokażę Wam, bo nie mam tych nagród. Także tutaj w nagrodach ogółem będą szardy, będą kryształy, no i tam będą kredyty do zdobycia i tam chyba coś jeszcze było, ale tego nie pamiętam. Także mniej więcej tak to wygląda. To tak jak powiedziałem, pierwsze co polecam właśnie Kylo, skupić się na tych rzeczach, co potrzebujecie. Jeżeli chcecie koniecznie się skupić na Rey czy na Luku, na Luku może być problem. Jeżeli chcecie Rey, no to musicie JTR, musicie BBA zdobyć. Od razu musicie też rozmyśleć nad generałem Skywalkerem. Jeżeli chodzi o Skywalkera do Rey czy do Luka, jest bardzo potrzebny do składu na arenę, więc no to będzie taki ciężki zgrywus, żeby właśnie to zrobić, więc musicie pomyśleć. Tak jak powiedziałem, najprostsza metoda, najprostszy etap w tym momencie Palpatine, to bierzecie Thrawna, bierzecie Palpatina, Chimerę, a jeżeli First Order, to tutaj z Journey Guide was praktycznie nic więcej nie będzie interesować na tą chwilę, bo tutaj macie samo First Order, Finalizera, no i właśnie Palpatina, czy właśnie tam był weteran Han Solo, więc wiecie, jak zacząć, wiecie mniej więcej, jak już to wygląda. Ten poradnik nie <laughs> będzie długi, bo tutaj nie ma za bardzo co rozkładać się. Tak na szybko to Wam mogę powiedzieć, do BBA First Order jest potrzebny, do Grandmaster Yody potrzebujecie 5 Jedi.
Do Thrawna wiecie Feniksy, do R2-D2 potrzebujecie Empire 5 postać, do CLS-a potrzebujecie Lejew, Luka Farmboya, Old Bena, R2-D2 i coś tam jeszcze było, już mi wyleciało z głowy. Nie, Activity. I Han Solo potrzebny Wam jako Stormtrooper. Także Chewbacca, to już wiecie, łowcy nagród, zalecałbym Wam Boska, Bobę wziąć, Jango, Griffa i Mando, bo to są takie postacie, które mogą się Wam przydać. Do Ravena potrzebujecie po prostu Old Republic, Bastille Fallen, Karta HK-47, Juhani i jeszcze tutaj był Canderous. Także tak wygląda event do Ravena, to tak na szybko już sobie mówimy. Do Skywalkera potrzebujecie tutaj masę postaci. Padme, Kenobiego, Shakti, 3PO, Ahsokę, B1, Asai, B2, Droidekę, Magma Guarda. W tym, że od razu Wam wspomnę tak, że w dniu dzisiejszym, jak to nagrywamy, ten event przeszedł kilka zmian. Za pierwszym razem event dużo osób marudziło, że jest zbyt prosty jak na taką postać. Później następne eventy były dużo trudniejsze, także w tym momencie, jeżeli ja bym zaczynał zbierać Skywalkera i bym miał grać tym składem, co aktualnie mam, to bym nie przeszedł ostatniego etapu już na pewno, bo bym musiał wsadzić relikty Asai, B2 i Droidece przynajmniej, żeby mieć możliwość tego zrobienia. Także to tak wygląda, nie będziemy teraz omawiać tego dogłębnie. No i flota, potrzebujecie tutaj statek Fivesa, Anakina, negocjatora nie potrzebujecie, więc sobie go skreślcie od razu. Statek Rexa, Ahsoka, Plo, no i właśnie sierżanta i Windu. I to Wam wystarczy, żeby spokojnie zrobić sobie ten event. Także to tak wygląda. Tutaj nie ma już nic ciekawego. Rey Jedi Training, inaczej JTR tak zwana. Do aktywacji potrzebujecie BBA, Rey Scavenger, Fina, potrzebujecie weterana Hana i weterana Chewbacca. Tak to wygląda. Palpatine, no to po prostu potrzebujecie rebeliantów, czyli sam skład Feniksów Wam do tego wystarczy. Chimera, no to tak jak już wspomniałem, zdobędziecie ją związanym z tamtym Thrawnem, czyli potrzebujecie Fantoma od Feniksów, Ghosta od Feniksów, Home One będziecie mieć od razu praktycznie też, więc sobie musicie tylko dokoksić na 7 z gwiazdek wtedy tę flotę. Biggsa i Wedgę bym zalecał w sumie, żeby zrobić, chyba że będziecie mieli statek Hana, jeżeli się skupicie na statku Hana, żeby zrobić, bo będą łowcy nagród potrzebni do tego.
Także akurat Ghost, Biggs, Wedge i Phantom ja tym kiedyś robiłem, więc tym na spokojnie sobie ogarniecie event. 3PO, potrzebujecie tutaj miśki. Tutaj też na marginesie wspomnę, że Chipra, Wicket, Elder, Pablo i Logray. Te miśki Was interesują, te dwie zetki będą na pewno konieczne. Może nie koniecznie Wicketa, ale na pewno dużo pomoże. Bo ogółem ja bez Wicketa biłem, ja biłem ze Scoutem, także miałem o wiele ciężej ten event i naprawdę już nie miałem siły do tego eventu, ale się udało zrobić. Jedi Knight Luke Skywalker, no to tutaj potrzebujecie, tak jak tutaj macie powyżej, Chewbacca, CLS-a, Vadera, Wampę, 3PO, Hermita Yodę, którego zdobędziecie tylko i Wampę właśnie z Territory Battle właśnie za walutę, ze sklepu możecie tylko kupić. No i tutaj macie Lando, macie Rolo właśnie, którą też z TB Hood LS zdobędziecie tylko shardy. No i Kapitan Han Solo. I to są Wam potrzebne postacie, wszystkie chyba ogółem tylko na Relikcie 3 potrzebne będą Wam, żeby to zrobić. No i będziecie musieli na pewno w modach kombinować, żeby to były mocne mody. Wtedy na spokojnie Relikt 3 Wam wystarczy. Do Sokoła Millennium Hana, do aktywacji, oczywiście negocjatora i Malewo nie będziecie mieć, więc to na to się nie martwcie. Potrzebujecie Boska, potrzebujecie Bobę, Cad Bane'a statek i statek EG. I te cztery stateczki plus Executor albo właśnie Chimera. Myślę, że spokojnie to zrobicie. Nie pamiętam, na jakim kapitalu to robiłem, ale event nie był jakoś dosadnie ciężki. Jedi Knight Revan. Tutaj macie Bastille, macie Jole, macie jeszcze Mission, Zaalbara i T3M, T3M4. Tutaj tak wygląda to, nie musicie też mieć tych rekomendowanych nic. Tak akurat tutaj podmacniałem ten skład Mission i Zaalbara, żeby zrobić Malaka, więc do Revana raczej nie będą Wam potrzebni tak mocni. Do tego Jole i Bastila spokojnie załatwią tą sprawę eventu. Jeżeli chodzi o Malaka, no to macie tutaj, potrzebujecie Dera, potrzebujecie właśnie Bastille Fallen, całe OR tak naprawdę, nie ma co tutaj każdego wymieniać, bo już wiecie, jak się oni nazywają. Także całe Old Republic potrzebujecie po prostu. Padme, potrzebujecie separatystów tutaj w tym wypadku akurat cały skład. Możecie to zrobić na dwa sposoby, Geonozjanami, na przykład robaczkami właśnie, albo pod nutem mieć Dooku, Asai, Jango i na przykład Droideka albo B2, czy nawet jakieś tam dodatkowo robaki albo magmy, więc tak to mniej więcej wygląda. Samych separatystów tu potrzebujecie. To też jest bardzo dobry pomysł, żeby tak zacząć grę, żeby nie iść od razu po legendy, tylko na przykład skupić się na separatystach i do tego właśnie Padmę sobie zdobyć, żeby coś na arenie zacząć działać, żeby zdobywać kryształy, a potem się skupić na przykład na którymś Z tych legendarnych postaci. Macie dwie opcje. Macie od razu zacząć, albo możecie legendę, albo możecie od razu iść po Padmę. Także do Was należy decyzja, czy będziecie mieli w sobie tyle siły, żeby robić legendę, czy żeby po prostu zrobić zwykły legendarny event. Także co? Kończymy ten odcinek, bo tutaj za bardzo nie ma nad czym się rozgadywać. Wiecie już, co ja Wam polecam zrobić na początku. W późniejszej ścieżce będziecie sami sobie wybierać, co Wam potrzebne jest tak naprawdę, a co nie. Patrzcie się na to, jakie chcecie mieć składy, jakie nie. Także myślę, że następny odcineczek, jaki zrobię, to będą po prostu składy, rozdzielimy sobie na jasną i ciemną stronę mocy najwyżej. Także ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku z jakimś poradnikiem. Także trzymajcie się i na razie.